Panie, Ty najlepiej wiesz, jak ja się czuję się dokładnie teraz. A Panie, dzięki, że jesteś blisko. Dzięki, że jesteś mocnym, kiedy potrzebujemy, kiedy brakuje. Dzięki, że dajesz nam słów, kiedy brakuje. Panie, modlę się na wszystkich, że daje nasz rozum. Bo szczególnie główny wers, ja będę mówić o dzisiaj, mówi o nasze serce. A nawet te słowo nie ma w ten wers. A Panie, modlę się, że daj nasze uszy, żeby słuchać, żeby rozumieć przez nasze serce. Dzięki, że jakiś przywilej, żeby głosić i słuchać Twoje słowo. Amen. Proszę usiąść. Toczy się wielka duchowa walka o nasze serce i umysły. Im dłużej zostajemy jako chrześcijan, tym zewnętrzny grzeszny problem, który możemy mieć, zwykle będzie coraz mniejszy. Ktoś może nawet na nas spojrzeć i sądzić po naszym zewnętrznym zachowaniu, że jesteśmy prawie doskonali. Problem polega na tym, że chociaż mogą pozostać pewne zewnętrzne bitwy, główna bitwa dla nas, nawet jako dojrzałych chrześcijan, przez resztę naszego życia, dopóki jesteśmy tu na ziemi, toczy się w naszym sercu i umyśle. Więc od dzisiaj, co czym myślisz? Co o czym marzysz? Marzysz. Zastanawiasz się nad czymś, gdzie skupi się twój umysł. Czy rzeczywiście koncentrujesz się na tym, co teraz jest mówione? Czy też twój umysł wędruje po innych myślach? Czym karmisz swoje wnętrze?
Zawsze zostawiam laptopa włączonego, ale w trybie uśpienia, aby był gotowy do szybkiego użycia i przyjęcia danych, które chcę do niego wprowadzić ilekroć do niego bliżej. Mój komputer zawsze jest włączony, tak jak nasze umysł i serce. I jest gotowy do natychmiastowej reakcji i wyprowadzenia danych wejściowych. Komputer reaguje na dane, które w niego wprowadzamy. W podobny sposób, jak nasze serce i umysły reagują na dane, które w nie wkładamy. Komputer może zaakceptować tylko dane wejściowe, nie ma innego wejścia. Ale nie dotyczy to serca i umysłu człowieka. Możemy to kontrolować, a Pismo wyraźnie mówi, że musimy to kontrolować. A w przeciwieństwie do komputera, nasz umysł nie ma wyłącznika. Umysł i serce nie pozostają bezpieczne. Nasze mózgu chce myśleć. O czym pozwolimy myśleć naszemu mózgowi? Czy kryje się w twoim sercu, co skłania cię do myślenia? To, o czym myślimy, pochodzi od naszego serca i jest podstawą tego, kim jesteśmy. Psalm 44, wers 22 mówi to. Psalm 44, wers 22. To czy Bóg by tego nie ukrył? Przecież On zna tajniki ludzkich serc. I kolejny wers jest Hebrajczyków 4, wers 12. I prosiłem jakiś pomoc, Grzegorz będzie czytać.
Słowo Boże bowiem jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne rozsądzić myśli i zamiary serca.
I kolejny fragment jest Ewangelia Marka, 7 rozdział, od wers 20 do 23. I jeszcze raz Grzegorz czyta.
I powiedział: Co wychodzi z człowieka, to kala człowieka. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, cudzołóstwa, nierząd, zabójstwa, kradzieże, chciwość, niegodziwość, podstęp, wyuzdanie, oko złe, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza i kala człowieka.
Jest człowiek, William Glasser, przeprowadził jakieś badania mózgu, w którym można przeczytać w jego książce Stations of the Mind. Badając działanie mózgu, odkrył, że człowiekiem nie kieruje przewidywalny czynnik, reakcja na bodziec, ale wewnętrzne pragnienie. Według Glassera to, czego chce człowiek, jest z góry określone przez to, co ma na niego wpływ. To znaczy jego myślenie, które wpływa z naszego serca. Wierzę, że Pismo Święte uczy, że pragnienia serca są umieszczane w zorganizowanych myślach przez myśl i przekazywane przez usta. Nasz główny fragment dzisiaj jest bardzo mały fragment, list do Filipian 4:8. List do Filipian 4:8. Czytam wersję poznańską. <clears throat> W końcu, bracia, rozmyślajcie o tym, co prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe, czyste, miłe, godne polecenia, może uchodzić na wzór i zasługuje na uznanie. Też czytam na warszawskie tłumaczenie. Wreszcie, bracia, myślicie tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co chwalebne, co jest cnotą i godne pochwały. Co Paweł pisał wreszcie, w końcu. To jest ostatni rozdział, czwarty rozdział jego krótki list. I szczególnie, że on chce podsumować. W zasadzie ostatnia ważna myśl, o której powinniśmy pomyśleć.
Co pierwsze jest, cokolwiek jest prawda. Psalm 33, wers 4 mówi, bo słowo Pana jest szczere. Wszystkie Jego dzieła wypływają z wierności. Inne tłumaczenie ma słowo Pana jest prawdą. Kolejny wers. Znany wers. Ewangelia Jana 14:6. Jezus opowiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez mnie. Kolejny wers jest Ewangelia Jana 17:17. Poświęć ich do życia w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Prawdę znajdujemy się w Słowie Bożym. Odkrywamy, że sam Bóg jest prawdą, a prawda też jest także w Chrystusie. Efezjan 4 rozdział, wersy 20-21. Jednak nie tak nauczyliście się Chrystusie, bo przecież do Niego usłyszeliście w Nim was pouczono, jako że prawda jest w Jezusie. Sami do Filipian 4:8, kolejny, cokolwiek jest szlachetny. To mówi najwięcej o myślach moralnych. Będzie dotykać to jeszcze więcej, kiedy mówi o czysty, idzie dalej. Cokolwiek jest sprawiedliwy. Termin ten mówi o prawości. Skupiamy się na doskonałej harmonii z wiecznym, niezmienionym boskim standardem świętej Boga, objawionym w Piśmie Świętym. Łukasza 6:31. Traktujecie innych tak, jak sami chcecie być traktowani. Dalej. Filipian 4:8. Cokolwiek jest czysty. Termin odnosi się do czegoś moralnie czystego, nieskażonego. Wolny od skażenia. Pomyślajcie o zwierzętach, które zostały złożone w ofiarze w Starym Testamencie. Można było składać tylko czyste ofiary, bez wad.
Psalm 12, wers 7 mówi: Słowo Pana to słowo czyste, jak srebro po próbie ognia, jak złoto siedmiokrotnie oczyszczone. Dalej, kolejny psalm 119, 9. Jak młody człowiek zdoła zachować w czystości swe życie? Przez to, że będzie przestrzegał swego słowa. Też jest 1 Jana 3:3, pierwszy list Jana 3:3. I każdy, kto łączy z nim taką nadzieją, oczyszczą się podobnie jak on jest czysty. Dalej, Filipian 4:8. Cokolwiek jest miłe, oznacza to, że powinniśmy skupić się na tym, co jest miłe i łaskawe. Na budowaniu, a nie burzeniu. Efezjan 4:29 mówi: niech w wasze ust nie wychodzi żadne zepsute słowo. Mówcie tylko o tym, co dobre dla zbudowania potrzebie, tak by na słuchających mogło spływać łaską. Dalej, list do Filipian 4:8. Cokolwiek jest chwalebne. Koncentrowanie się na wartościach Bożych, co będzie miało wpływ na to, co decydujesz się zobaczyć. Na przykład programy telewizyjne, internet, książki czy pasmo pismo. I może przekazywać, bo być może przyjaciołom lub osobom w pracy. Dzieje się tak dlatego, że serce, które skłania się do myślenia, wpływa na twoje pragnienia i zachowania. Odnosi się do tego, co pozytywne i konstruktywne, a nie negatywne i destrukcyjne. Kolejne. Cokolwiek jest cnotą. 2 Piotr 1:5. A właśnie dlatego dołóżcie wszelkie starania i uzupełniajcie wasze wiarę cnotą. Cnotę poznania.
I dalej, <clears throat> Filipian 4:8. Cokolwiek jest godny pochwały, godny chwały Boga. Poświadajcie postępstwie poświęcenia i uwielbienia. Już w konkluzji. Możemy pomyśleć, że są słowa życzeń, które Paweł napisał tutaj w liście do Filipian 4:8. Może bardzo wysoki standard. W jaki sposób możemy wytrenować swoje serce i umysł, aby regularnie o tym myśleć? Pamiętajcie, gdzie jest Paweł, kiedy pisze ten list. Przebywa w niewygodnym więzieniu. W ciele to w życiu właśnie w tej chwili, gdy pisze to, o czym pisze. Można to zrobić. Trzeba to zrobić. Kolejny wers jest 2 Koryntian 10:5, a Grzegorz kolejny raz czyta.
Obalamy rozumowania i wszelką wyniosłość, która powstaje przeciwko poznaniu Boga, i zniewalamy wszelką myśl do posłuszeństwa Chrystusowi.
So, trenuj swój myśl, aby myślał o czymś innym, gdy pojawi się zła myśl. Przeanalizujemy przykład, aby pokazać, że to może działać. Ja chcę, żeby teraz nie myślacie o Igrzyskach Olimpijadzkich. Chociaż, jak mówiłem, żeby nie myśleć o Igrzyskach Olimpijadzkich, w tej chwili większość z nas myśli o Igrzyskach Olimpijadzkich. Myśli pojawiają się nagle w naszym myśle, że myśli mogą nagle pojawić się w naszym umyśle. Jesteśmy bombardowani przez ten świat, gdy toczymy wojnę przeciwko temu grzesznemu światu. Aby przestać myśleć o Igrzyskach Olimpijadzkich, wystarczy podjąć wysiłek i zacząć myśleć o czymś innym. Spójrz na krzyż.
I pomyślę o życiu, które mamy teraz dzięki temu, co Jezus zrobił dla nas na krzyżu. Ponieważ mieliśmy być na tym krzyżu. Albo możesz też zacząć śpiewać piosenkę wychwalającą Boga. Lub pomodlić się. Powstańmy, pomodlimy się.